Cześć, z tej strony Złoty. Dawno mnie nie było, ale w zeszłym tygodniu byłem, miałem dwie imprezy na weekend. Pierwsze to był Antidotum w Lesznie, Airshow, bardzo fajne. No, a później miałem spotkanie rowerów elektrycznych, no, pojazdów elektrycznych w Poznaniu, u Taby. Także jestem w dzisiejszym odcinku, polecam. <coughs> Polecam, także jest tam prze-, prześwietlenie mojego Vitilana. Co to, jak to się, z czym, co je. Także bardzo fajne spotkanko, poznałem nowych ludzi, pasjonatów elektromobilności, nie tylko. No, bardzo pouczające i fajne doświadczenie. Spotkać ludzi z podobnymi zajawkami jak no ja, no, jako użytkownik tego wszystkiego. No, także w tygodniu będę szykował dla Was ze dwa czy trzy testy. Mam już mniej więcej rozpisany plan działania. Będzie trochę spokojniej. Bo zeszły tydzień nie był łaskawy. Jeszcze pogrzeby mi się trafiły. Tak trochę niefajnie, bo bliska mi osoba, ale z rodziny. Ale tak też bywa, że cały tydzień był zawalony, jeszcze nocki do tego, to tak. No jak ma się, jak ma się psuć, to się psuje po całości. No i tak było w tym przypadku. Jeszcze przeziębienie mnie dopadło, bo na Antidotum mnie przewiało i zmarzłem. Ale już no, po tygodniu walki, jak to się mówi. Parę rozgrzewających gripeksów, jakieś coś, pod pierzyny wyleżeć, wygrzać, wypocić się, no i dało rezultat. Jeszcze kaszel trochę tam został, jakieś pociąganie nosem, ale nos to już bardziej alergiczny, no to już chyba przyzwyczailiście. Na filmach to też dosyć dobrze słychać, no. Jest mi głupio z tego powodu, ale nie umiem, nie umiem, jak to się mówi, czasami się powstrzymać, żeby nie pociągnąć tym nosem, no. A to wybaczcie, już chyba taki mój urok, jak to się mówi, no. Postaram się w przyszłości coś z tym ogarnąć lepiej.
O, co jeszcze? No, żeśmy dzisiaj nakręciłem około dwudziestu pięciu kilometrów po moim rodzinnym mieście i okolicach. Niedużo, ale powiem wam, że tydzień bez pedałowania jeszcze po choróbsku, oj, ciężko było się wprawić w to wszystko. Ale teraz myślę, że wrócę do jakiejś systematyczności, do wszystkiego i będzie o mega, mega lepiej. Także rower się spisuje, nic nie dolega, gra. Ale mam już parę przemyśleń, co by trzeba byłoby usprawnić na spokojnie, na przyszłość. No i myślę, że to będzie kwestia, no myślę, że do miesiąca już jedną część sprowadzę. Będzie to przedni większy blat niż to, co mam. Tutaj mam albo pięćdziesiąt dwa, albo czterdzieści osiem, a chcę kupić większy, żeby po prostu dopedałowywać do większej prędkości, a nie chomikować jak chomik w kołowrotku, bo to żadna przyjemność przy trzydziestu trzech, czterech na godzinę pedałować i nic z tego nie mieć. Także o, znaczy, że no, że nic z tego nie mieć i, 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 i chomikować. No i taki blat chyba pięćdziesiąt sześć albo pięćdziesiąt osiem, no to już jest fest. To już naprawdę na nogę jak wejdzie, kurde, to nie będzie zmiłuj. Ale myślę, że no trzeba spróbować. To nie są jakieś wielkie pieniądze, a może dużo ułatwić. Teraz mała trasa jeszcze. Baterię trochę zmęczyć. Siebie też. Ale muszę wam powiedzieć, zauważyłem jedną rzecz. On bardzo długo trzyma w granicach stu procent napięcie. Ten czujnik tak nie, ta elektronika tak nie, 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 nie pokazuje. Dopiero później, jak przejedzie się te z dwadzieścia parę, trzydzieści parę kilometrów i to wtedy jest coś, że zaczyna to spadać. A tak na razie no, no jest słabo pod tym względem.
Mówię, no mam trzydzieści sześć w tym momencie, tak z górki trochę. No i muszę powiedzieć, że już ten nacisk na pedały to już, no już chomik się robi. To nie jest do końca fajne, bo tego nie, nie, nie lubię, a wolałbym czuć trochę pod pedałem. Na bardzo fajnym rowerze EcoBike jechałem ostatnio. Będzie na tym kanale właśnie Utaby, czerwony, czarny, czerwono-czarny. No muszę powiedzieć, że jego stopnie wspomagania z tym wszystkim, on ma silnik centralny, Mida. No muszę powiedzieć, że robi to potężną robotę. No tylko że to jest duży rower na dwudziestodziewięciocalowych kołach, ale poziom oddawania tej mocy, tego wszystkiego jest niespółmiernie inny niż to, co, niż to, co ja mam tutaj. W ogóle to jest to całkowicie inny typ roweru i, i muszę powiedzieć, że jakbym miał brać drugi elektryk, to brałbym właśnie coś takiego. Rama dwadzieścia dziewięć, bateria w ramie, plus minus snap, silnik centralny, jakiegoś Boscha C X S X, coś, coś porządniejszego. Także jest do wyboru, do koloru. Jest tego naprawdę fest, dużo. Ale to mówię, to jest pieśń przyszłości. Na razie się cieszę z tego, co mam i pewnie długo będzie ze mną. Więc czas pokaże. A, śpiący policjant. Jedziemy do domu, trochę dopedałować tych kilometrów. W tej chwili przyznaję, jeżdżę na piątce. Wspomaganie dwadzieścia do dwudziestu, przy dwudziestu pięciu około stu dziesięciu watów, stu, także więc powiedziałbym fajnie.
No, także. No dobra, tyle, moi mili, żeby filmik nie był za długi. Mówię, w tygodniu poklecimy, polepimy, ponagrywamy. Także jak coś, to czekajcie w tygodniu na nowe filmy. Trzymajcie się, ciao.